Siemano, w dzisiejszym odcinku będziemy jechali mucić pszenżyto. Będziemy jechali mucić. Tam raczej nie będzie całego zbiornika. Dlatego nie jadę żadnym tam traktorem, tylko kombajnem, bo to jest trochę daleko. No za niedługo też mam owies do mucenia. I jeszcze tutaj mam, jeszcze mam tu jedne pszenżyto do mucenia. Także no trochę tego jest. Pszenżyto to tam trochę dalej. Koło tego sąsiada, co kupowałem tego bizona. Kurde, tu ten staw. O, tu jest jedna moja łąka. Tu te łąki to moje są wszystkie akurat. Znaczy wiecie, wydzierżawę, nie? Tutaj są wzięte. Tutaj też tam się jedzie, żeby na przykład naprawili coś. Też tam mają skup, ale też tam naprawiają. Nie szeleść. Ale my musimy jechać na sam koniec. Tu mają mleczarnię. Widzicie, no to jest w ogóle tutaj, to już jest inna trochę wioska. No widzicie, no. <clears throat> W głąb w tej wiosce, no to jest dużo, dużo właśnie takich skupów i tak dalej. U mnie tam, gdzie mieszkam, no to jest trochę mało, no to jest, no... Kurwa, ja się nic nie słychać w tej kamerze. Tu właśnie w głąb jest, no, dużo tych skupów i są rozbudowane, no. Tam akurat, gdzie ja mieszkam, na początku, znaczy tam na końcu bardziej w tej wsi, no to wiecie, to nie ma aż tak tego rozbudowanego, tych skupów też nie ma aż tyle tych skupów.
No jest mało ich. Tych skupów tam u mnie. Tu też jest dalej nasza wioska, ale wiecie, no. Tutaj za niedługo już... Tam jak się jedzie, no to tu jeszcze kawałek przed tym laskiem już jest inna wioska. Także no widzicie, no. Kawałek przed tym laskiem jest już inna wioska. No mała ta wioska jest. Nie powiem. No ale wiecie, tamta wcale nie jest lepsza. Tu jeszcze właśnie jest nasza wioska, ale tu już kawałek przed tym lasem już jest inna wioska. No i widzicie, no. To nie jest wioska tam, gdzie mi się gospodarstwo spaliło. Bo tam, gdzie mi się gospodarstwo spaliło, to jest w tamtą stronę, w drugą. <clears throat> I to jest tam dużo kilometrów. Bo z 40 kilometrów chyba, czy tam z 50. No właśnie, że tutaj jest tak fajnie na tej wiosce, no to przeprowadziłem się tu. Tu też jakaś kukurydza tam sobie rośnie. Też coś rośnie. Dużo pól, widzicie, no już jest do zbiorów. Tutaj te pole to wiem, że do PGR-u te należy i tamte też do PGR-u należy. Tam trochę hektarów jest. No PGR właśnie jest w tej drugiej wiosce. W tej drugiej wiosce jest właśnie PGR. W naszej wiosce nie ma PGR-u, niestety. No wiecie, jakby był, no to tutaj no prawie wszystkie pola by do PGR-u należały, no ale wiecie, nie ma. Tutaj akurat nie ma PGR-u na tej wiosce.
Jedne takie długie pole tu mają też z PGR-u. Nie wiem, które to jest. Ale tutaj właśnie jest. Zaraz. Poczekajcie. Zaraz wam powiem, które to jest. A to jest te pole. One aż tam za... A, i te. One te pola idą aż tam za moim gospodarstwem są, także widzicie, no. Dalekie pola. Szerokie one nie są, ale to naprawdę jest kawał pola. 40 hektarów chyba. To jest. One tam daleko nawet idą, to jest tam. Bardzo daleko to jest. Jak jest moje gospodarstwo, no to jeszcze za moim gospodarstwem to idzie. No 40 hektarów to może nie, no ale z 30, 35 hektarów. No PGR też akurat w tamtej wiosce nie jest aż tak daleko. No ale też on nie jest od razu za tym laskiem. No ale widzicie, no na tej wiosce jest coś tam do PGR-u jednak należy. W zbiorniku już są 2 tony. Wam mogę powiedzieć. Tutaj teraz muszę na zbiornik patrzeć. 2,5 tony zaraz będzie, chociaż raczej tego nie domucimy. No tutaj już takie pojedyncze zostały. No dobra, jedziemy. No nawet nam tu sypnęło z tego kawałka. Także no nie powiem, że jest źle. No bo tu jest mały kawałek. No, 2 hektary. Tutaj są, no jednak 2,5 tony prawie są. Tu też te pole do PGR-u chyba należy. Albo do sąsiada tego, co mi tam mieszka. O, przystanek tu autobusowy.
Tu skarpa jest taka. Tam też ogólnie droga tam prowadzi. Też bym mógł tam od razu jechać na moje gospodarstwo tamtą drogą, ale ja tu jeszcze mam jedno pole do zmucenia. Także od razu tam jeszcze wymucę to jedno pole. No, tutaj jakiś dom stary jest. Kurde! Tu znak stop to widzicie. Tak tu postawili, że kurde kombajnem ledwo co idzie przejechać. Kurde. <clears throat> Jakby to tutaj tak miało do PGR-u należeć. Panie, tam mają te bizony giganty, to te długie bizony są, to panie. To ja nie wiem, jakby to przeszło. Jak tył tak zachodzi. Dobra, tutaj te pole jeszcze. Ja będę mucił. Jeszcze tu z wami te pole. Nie wiem, czy całe na odcinku wymucę, raczej nie. Tutaj też kawał pola. Wam powiem, że tutaj jest. Bo tu z 10 hektarów powinno być. Tu z 10 hektarów chyba jest. Także no, nawozy nie wiem, czy mi to się zmieści, raczej nie. Także z dwóch przyczep będę to wysypywał, no i będę do tych dwóch przyczep sypać, no bo do wozów, no to mi to się na pewno nie pomieści. Co najwyżej jeden zbiornik do tych dwóch wozów wejdzie. Nie no, powiem wam, że kurde, w tym bizonie to jest naprawdę wypas. Wiecie, niby stare te bizony są, ale tak naprawdę to te bizony lepsze od klasów i tam wszystkich tych kombajnów.
Bizon to jest polska moc przecież.
Właśnie bizon to jest polska moc.
No właśnie. Bo bizon to jest siła, a nie.
No jak widzicie, tutaj się czasem rura tylko zacina, ale to tam wystarczy dobrze zrobić. Dobra, ja będę to gdzieś wysypywał. Kurde, nie ma gdzie tego wysypać za bardzo.
Dobra, wyciągnę tu tą przyczepę i tu będę sypał. Znaczy wiecie, będę tam sypał tych przyczep, przynajmniej z jednej, bo z drugiej to tam może gdzie bizon stoi, to wezmę tam wysypię, bo tam jeszcze trochę miejsca jest. Dobra. U, panie, panie, panie. Czy to tak wyjdzie? Powinno wyjść. No i wyszło. Dobra. Ten wóz tu zostawiam. Ja sypię, no i żegnam was. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I nara.